Nie mogę chwycić. O, jest. To jest postojóweczka. Jest w formie ringu, takiego neonu. No i teraz co? Lecimy troszeczkę dalej. Bo mamy co? Mamy tutaj soczewka to jest bihalogen, czyli na zwykłą żarówkę. Ale jest z plastrem miodu, widzicie to? Widzicie? I teraz po włączeniu długiego tutaj mamy taką dodatkową funkcję, ale to zróbmy najpierw tak. Krótkie. Kierunkowskaz. Jest też ciekawe, oprócz zwykłej żarówki, której akurat oprócz tej zwykłej żarówki jeszcze jest taki moduł LEDowy. Nie wiem, czy słyszycie charakterystyczne. To się otwiera przesłona, czyli długie mamy z dwóch źródeł i ze zwykłej żarówki, tutaj obok i z projektora.